Siemano ludzie, z tej strony Mithrandir i witam was we vlogu, który nakręcam z okazji właśnie świąt. I chciałbym wam życzyć właśnie z okazji świąt wszystkiego najlepszego, żebyście spędzili te święta z rodziną, żebyście mieli oczywiście fajne prezenty, bo to też zawsze jest ten klimacik. Jeśli jesteście wiary katolickiej, bo jakieś tam, to żeby y, Pan Jezus wam właśnie błogosławił, nowonarodzony, y, żebyście poszli na pasterkę, żebyście się wczuli w ten klimacik też świąt. Oczywiście właśnie też dużo zdrowia, wszystko co tam sobie wymarzycie, nie wiem, no, y, jakichś prezentów fajnych, nie wiem, nowy, ktoś czeka na nowy komputer, na nowy mikrofon, ja już akurat na nowy mikrofon nie czekam, mam nadzieję, że mnie właśnie fajnie wszystko słyszycie. No i co ja mogę wam jeszcze życzyć? Oczywiście wszystkiego, co będzie sobie marzycie, no bo nie znam każdego z was, więc ciężko mi powiedzieć, ale każdy o czymś marzy i niech się mu to spełni. Niech spe-, niech spędzi właśnie fajnie święta z rodziną i niech będzie zadowolony. No i też życzę wam wes-, fajnego Sylwestra, żebyście mieli fajną zabawę, yy, nie wiem, żebyście balowali do rana, z kim tam chcecie, z dziewczynami, nie wiem, zależy, yy, kim jesteście. No teraz się też zaplątałem, zależy, jesteście dziewczynami, chłopakami, obojętnie, w każdym razie, żeby się tam się og-, ogólnie udał Sylwester, żebyście mieli fajną zabawę. No i teraz już tak może z innej beczki. Mm, mówiłem, że chętnie bym sobie z wami pograł w jakąś grę. I tutaj proponuję albo PlanetSide'a, którego już widzieliście odcinki na moim kanale, albo Battlefielda trzy. Mm, jeśli ktoś z was byłby chętny, to piszcie mi właśnie w komentarzach pod tym filmem i już się bezpośrednio dogadam z każdym z was, kiedy by to było, bo tak myślę, będzie mi najłatwiej. Jest, nie mam, nie mam, nie jest was tak dużo, żeby musiał się umawiać ze wszystkimi ogólnie, po prostu ktoś mi napisze, no Mithrandir, chętnie bym se pograł z tobą PlanetSide'a, to ja się z nim skontaktuję. Obojętnie przez Skype'a, przez jakiegoś Facebooka, obojętnie. I się po prostu mówimy dokładnie na jakim serwerze i tak dalej. Ja mam y, PlanetSide'a na Mathersonie serwerze, y, postać mam zrobioną, o ile się nie mylę. Więc tak byłoby mi najprościej, ale no. Tam jest jeszcze wszystkie kwestie do obgadania. No więc co, ogólnie właśnie jak ży-, jeszcze raz wam życzę wesołych świąt. Yy, smacznej Wigilii oczywiście, no to o tym zapomniałem, wiedziałem, że o czymś zapomnę. No. Więc co, żegnam was Mithrandir. Zob-, do zobaczenia w następnym vlogu, w następnym odcinku. Na razie. Jeszcze raz wesołych świąt. No jeszcze tutaj zobaczycie właśnie teraz moją szopkę bożonarodzeniową. Możecie też oceniać, co tam o niej sądzicie. Niestety nie będzie za dobra jakość, to będzie tabletem nagrane. No i nagrywam to niestety w dzień, bo mamy dwunastą, właśnie dwudziestego czwartego listop-, y, grudnia, czyli Wigilię. Niestety lampek wam nie pozapalam, bo to i tak nie będzie nic widać, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc na razie.
Oh, snow is falling all around me.
Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone.